Dzień dwudziesty dziewiąty. Dziś wybraliśmy się na polowanie. Chociaż ciężko byłoby to nazwać wybraniem się, skoro cały czas szliśmy w kierunku naszego plemienia, jednak od czasu do czasu zbaczaliśmy z drogi, aby rozejrzeć się po okolicy i poszukać jakiegoś zwierzęcia, na które moglibyśmy zapolować. Niestety nie udało nam się niczego znaleźć. Jest to dosyć zaskakująca informacja, gdyż zwykle w tej okolicy było dosyć dużo roślinożerców, na których zwykle polowałem. Wydaje mi się, że zwierzęta uciekły, gdy rozpoczęła się pora deszczowa, aby nie ugrząźć w tym bagnie, które tutaj powstało. Niestety jesteśmy zmuszeni kontynuować naszą podróż bez dostępu do świeżego jedzenia i musieliśmy rozpocząć racjonowanie tego, co już posiadamy, aby nie opaść z sił, jeżeli nasza droga naprawdę dwukrotnie się wydłuży. Ale o tym prawdopodobnie przekonamy się za kilka najbliższych dni. Również mam nadzieję, że uda nam się coś znaleźć, upolować, a może znajdziemy jakieś jadalne owoce, które nasze naczynia są w stanie przetrawić.